Cześć, nazywam się Marcin Barwiński. Przyjechałem z Lublina, jadę z numerem 351. Wszystko, co słyszałem, to że najważniejsze na ultra jechać swoim tempem.
Tak.
Nikogo nie gonię.
Debiutujesz w tej Wiśle, czy już jeździłeś?
W Wiśle debiut.
Aha.
Rok temu kupiłem gravela. W sumie zacząłem jeździć na rowerze. Przyjechałem na początku Ultra Brejdaka na Lubelszczyźnie, skąd pochodzę.
Aha.
To trochę niedoświadczony byłem, sprzętu nie miałem.
Tutaj, jak ci się tutaj jedzie? Jakieś problemy?
Bardzo fajnie. Spakowałem się, wydaje mi się, bardzo dobrze. Pozwoliłem sobie na odrobinę luksusu. Wziąłem nawet drugą koszulkę do spania.
O.
No. Jedzie się fajnie. No oprócz tego początku, bo padało.
Aha.
Dzisiaj, no teraz jest już, powiedziałbym taki, to znaczy, bo zaczynałem dzisiejszy dzień na 310 kilometrze.
Jedź przodem.
I no właściwie cały dzień dzisiaj jest bardzo lekki. Dużo szutrów, asfaltów, więc można troszeczkę nadrobić. Widoki są piękne, ale nie zatrzymuję się. Trochę szkoda.
A co tam cię boli, co cię nie boli?
W sumie to z tyłkiem największe problemy, ale to tak dopiero się zaczynają. Z karkiem też chwilę miałem problem, ale przestało. Ręce o dziwo bardzo dobrze, myślałem, że będzie gorzej. Nogi świetnie czuję. Czuję sporo mocy. Wczoraj wydaje mi się, że udało mi się w idealnym momencie skończyć dzień. Bo na 310 przed trzecią, więc jeszcze Taki nie super zmęczony szedłem spać.
Powiedz mi, jaka jest motywacja? Dlaczego startujesz w tych ultrach? Co za tym stoi?
Wiesz, ja bardziej wolę klimaty bikepackingowe, szczerze mówiąc.
Aha.
I na wyścigi wychodzi tak, że się zapisuję w zimie. Jak no jednak jazda na rowerze nie jest w sumie nawet możliwa, fajna. No jak już się zapisałem, to później trzeba jechać. Ale tak to osobiście wolę się wybierać na takie mikro przygody. Wyruszyć rano, przespać się gdzieś w namiocie na dziko i wrócić następnego dnia w nocy.
A tu nie masz takiej mikroprzygody dzień po dniu?
Nie do końca, wiesz, bo to na lajkoniku mnie uderzyło, że to się nie potrafię jechać w wyścigu na spokojnie i mijam wieże widokowe, a na nie nie wchodzę.
Aha.
Tu spotykam jakiegoś miejscowego gościa i z nim coś zaczyna rozmowę, ale ja szybko ucinam i jadę dalej.
Aha.
Na bikepackingu to się jednak bez spięcia powoli toczy.
Czyli mówisz, że jazda bez numeru jednak jest łatwiej, w pewnym sensie ciekawsza. Co tam?
Znaczy inna i chyba do mnie bardziej trafia. Kurde, to jest straszne obciążenie dla organizmu taki maraton. Jak sobie patrząc przez pryzmat siły na siłowni, to mi zajmuje około 4 tygodnie powrót do wyników siłowych.
A, żeby odpocząć, tak?
Tak, no bo dopiero po 4 tygodniach podnoszę te ciężary, które podnosiłem przed wyścigiem.
O, to ciekawe, co mówisz. Czyli to aż tak eksploatuje organizm.
No po pierwszym wyścigu wtedy też gorszy sprzęt miałem i też jakiś niedowład lekki w ręce po ultrabrejdachu.
Aha. A powiedz jeszcze dwa słowa o sprzęcie, na którym jedziesz, bo ciekawe rzeczy mówiłeś.
To jest Cannondale Topstone 5. Kupiony w marcu rok temu, więc idealnie chyba, gdy w sklepach były pustki. Poszedłem do sklepu, myślałem, że będzie klient nasz pan. Wchodzę, a tam pusto.
Co ten rower ma takiego ciekawego?
No jest z karbonu, to jest plus. O kurde. Jest z karbonu.
Aha.
Fajnie, że ma taki 3 mm uskok z tyłu.
Aha.
Niestety to strasznie trzeszczy.
Ale co, amortyzuje trochę.
No, z przodu specjalnie na Wisłę zamontowałem mostek amortyzowany, no bo nienawidzę płyt, a na Wiśle ich nie brakuje, płyt betonowych.
Aha.
Ogólnie no, nie podoba mi się w tym rowerze, że ma bardzo małe prześwity i bardzo łatwo się betonuje, szczególnie jak są liście. Na szczęście.
A, że małe prześwit między oponą a ramą, tak?
To jest tak. Jak jest błoto z liśćmi, to po chwili koło stoi.
Okej. Trzymaj się, dziękuję ci bardzo.
Trzymaj się, dzięki.
Powodzenia.
Oj, ja.
Ale tempo miałeś niesamowite.
Dzięki. Nie no, nogi mam świeże.
Zobacz, wszystkich pozostawiałeś z tyłu.